Zostań rybakiem Pana. Audycja księdza Szymona Rybaka.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witam i gorąco pozdrawiam wszystkich naszych słuchaczy i tych, którzy łączą się z nami poprzez naszą telewizję internetową. Jest to nasza kolejna audycja radiowa, ale pierwsza telewizyjna. Temat, jaki chcemy podjąć, to kwestia powołania. Audycja nosi tytuł Zostań rybakiem Pana. Drodzy Państwo, odnosimy się troszeczkę do powołania kapłańskiego. Mamy w myślach to wydarzenie z nad jeziora, powołanie pierwszych uczniów i te słowa wypowiedziane przez Pana Jezusa: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Dzisiejszym moim gościem jest ksiądz prałat Andrzej Szudra, kustosz Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Ostrowie Wielkopolskim. Szczęść Boże, księże prałacie.
Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie i pozdrawiam.
Księże prałacie, na początek chciałbym wprowadzić naszych słuchaczy i naszych widzów w osobę księdza prałata. Jest to audycja troszkę powołaniowa, więc chciałbym księdza prałata zapytać o to, skąd ksiądz prałat pochodzi, gdzie dzieciństwo, czy jest rodzeństwo, gdzie ksiądz prałat chodził do szkoły podstawowej i gdzie kończył szkołę średnią.
Urodziłem się 26 października 1960 roku w Śmiglu. W moim domu rodzinnym obecnie jest probostwo i powstała parafia świętego Stanisława Kostki. Jak miałem 17 lat, żeśmy przeprowadzili się do Leszna. Tam żeśmy się z ojcem wybudowali i mieszkamy, rodzina tam mieszka do tej pory. Było nas pięcioro, miałem brata, który już zmarł nagle, trochę tam chorował, ale odszedł. I mam jeszcze trzy siostry, jedna z nich z mężem też są razem ze mną. Do szkoły podstawowej chodziłem w Śmiglu, a następnie do szkoły średniej już w Lesznie, do technikum budowlanego. Można by powiedzieć, że od 8 klasy buduję, bo ojciec miał zakład murarski i wiele czasu spędziłem na budowie aż do dnia dzisiejszego, bo jak wiemy, też ciągle coś tam robimy. Byłem ministrantem i tam, myślę, były początki mojego powołania. Służyłem, byłem z tego zadowolony. Można by powiedzieć, że też dużo czasu spędzałem na wikariacie. Bardzo cieszyłem się z tego, że mogę służyć, że mogę być potrzebny.
Po ósmej klasie nie wiedziałem jeszcze, jak to wszystko się ułoży. Często na modlitwie pytałem Boga, co robić. Ojciec, myślę, miał takie plany, żebym tą firmę dalej prowadził, ciągnął. Nie ukrywam, że wtedy już po głowie mi chodziły różne myśli. Jeździłem na rekolekcje oazowe i ten czas próbowałem jakoś w tym czasie rozpoznać właśnie, czy to jest właśnie ta droga, którą Bóg dla mnie przygotował. Następnie pojechałem do seminarium w Poznaniu i tam właśnie rozpocząłem studia i dalej pierwszą moją parafią była parafia w Poznaniu na Antoninku, Świętego Ducha, tam byłem bardzo krótko. Po studiach, tylko w czasie wakacji, następnie skierowali mnie biskupi do Odolanowa, do parafii Świętego Marcina. Tam bowiem ksiądz Jacek miał wypadek i na jego miejsce zostałem skierowany. Tam pracowałem 2 lata. Następnie pracowałem w Jutrosinie i z Jutrosina wzięli mnie do Ostrowa i tak od roku 1991 pracuję w Ostrowie i tam jestem proboszczem.
Często ludzie pytają, jak to się stało, że ktoś został księdzem. Wspomniał już ksiądz prałat o swoim dzieciństwie, o szkole średniej, o rodzinie. Czy w tym procesie rozeznawania powołania ktoś odegrał szczególną rolę w życiu księdza prałata, czy raczej to było na zasadzie ja, modlitwa i Pan Bóg i szukanie swoich odpowiedzi? Czy ktoś bardzo mocno wpisał się jakby w rozeznawanie powołania do kapłaństwa?
No muszę powiedzieć, że zgłosiłem się do seminarium, nikt nawet w domu nie wiedział, że się zgłosiłem do seminarium. Jak przyszło już pismo, że zostałem przyjęty uroczyście przy kolacji, bo często dużo czasu spędzaliśmy razem, były to takie czasy, gdzie spędzaliśmy te różne chwile razem, rodzinnie, na posiłkach i na wyjazdach. I przy takiej jednej kolacji odczytałem dekret i wszyscy się zdziwili. Taka najmłodsza moja siostra Ewa powiedziała, bo to były czasy, gdzie właśnie wybrali papieża na naszego Polaka na papieża, Karola Wojtyłę, i mówi: Andrzej, ty się będziesz uczył za księdza, ucz się lepiej za papieża.
No tak.
<laughs> No i niektórzy no różnie patrzyli na to. Ja już byłem wtedy zdecydowany, że na pewno jest to ta droga, którą mam iść. Na pewno to, że dużo czasu spędzałem w kościele i wśród księży, to też miało wielki wpływ na to, że po prostu jestem księdzem.
Czyli to, co ksiądz prałat powiedział, rzeczywiście ta rola księdza, oddziaływanie księdza na młodego człowieka rzeczywiście ma jakiś wpływ, bo sam ksiądz prałat to zauważył i podkreśla. To, co często gdzieś dotykam w kwestii powołania do kapłaństwa, może jeszcze tak tylko dopowiemy, ile obecnie dzisiaj ksiądz prałat ma lat kapłaństwa?
W 86 roku zostałem wyświęcony, czyli 34 rok kapłaństwa.
34. Jeśli chodzi o ten czas już bycia księdzem, co w tym życiu kapłańskim księdza prałata zaskoczyło, a co może rozczarowało przez pryzmat tych wszystkich lat?
Na swoim obrazku prymicyjnym wypisałem słowa: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. I nie ukrywam, że od samego początku postawiłem na Chrystusa i wiem, że bez Jego pomocy wiele rzeczy w życiu by w ogóle się na pewno nie udało. Jest to też czas, gdzie odkrywałem różne, miałem sytuacje w życiu, gdzie chociażby teraz przy budowie były takie sytuacje, że na przykład trzeba było coś kupić, a nie było pieniędzy. Za chwilę ktoś przychodzi, proszę księdza, co potrzeba, i już te pieniądze gdzieś tam się znajdywały. Były sytuacje różne. Wspominam też dobrze, jak uczyłem w szkole. Od tego roku już nie uczę w szkole, bo gimnazjum mi zamknęli. Uczyłem te klasy uzawodowione, tych tak zwanych talibów, i teraz już po prostu jak ich nie ma, to po prostu nie ma pracy w szkole, a są jeszcze inni kapłani młodsi, także niech oni się wykazują. Ale najbardziej, jeśli chodzi na przykład o szkołę, to lubiłem też klasy komunijne, gdzie oni naprawdę przygotowywali się do tych pierwszych komunii świętych. Wiele też i budowałem. Na każdej z tych parafii, gdzie byłem, coś tam zrobiłem.
Udało się zbudować, <laughs> tak.
Także to taka ta żyłka budowlana już chyba we mnie trwa od samego początku. Zresztą jak poszedłem nawet do seminarium, taki wuja powiedział, poszedł, bo mu się nie chce robić, a tu ciągle człowiek musi robić.
Tak. I końca nie ma.
<laughs>
A to, co też mnie zastanawia, bo ksiądz prałat mówi o pracy z młodzieżą, z drugim człowiekiem, o tym, że Pan Bóg rzeczywiście tym wszystkim dziełom błogosławi. A czy jest coś, co przez ten pryzmat lat możemy powiedzieć, no trochę mnie rozczarowało w pracy kapłańskiej?
No czasami ta współpraca z różnymi młodszymi kapłanami, którzy nie zawsze zdają sobie sprawę z tego, czym jest taka posługa księdza. Często starają się tylko zrobić to, co potrzeba, i to czasami mnie też jakoś tak, może nie, że wkurzało, ale jakoś nie umiałem sobie z tym poradzić. Denerwowało mnie to po prostu.
Nasza audycja nosi tytuł Zostań rybakiem Pana. Jak ksiądz prałat dzisiaj rozumie te słowa Zostań rybakiem Pana?
No myślę, że tu by trzeba wrócić do tych czasów apostołów, jak Pan Jezus powoływał. Oni w większości przecież rybacy i powoływał ich po to, aby byli nie rybakami z prawdziwego że tak powiem, żeby łowić ryby, tylko powołał ich po to, aby łowić ludzi, aby właśnie ludzi przyciągać do Chrystusa. Myślę, że dzisiaj czasy, w których żyjemy, nie są czasami łatwymi. Tych ludzi, szczególnie młodych, w Kościele jest coraz mniej i myślę, że trzeba by mieć dużo czasu, żeby być tym rybakiem tych ludzi, aby tych ludzi umieć wysłuchać, umieć im pomóc, umieć ich po prostu przyciągnąć do Chrystusa, nie do siebie, tylko właśnie do Chrystusa, który, jak wiemy, jest jedynym Panem i Zbawicielem człowieka. I dlatego też potrzeba też i świadectwa naszego kapłańskiego życia, żeby ci ludzie mogli się przekonać o tym, że Chrystus żyje, że mimo, że jesteśmy słabymi, grzesznymi ludźmi, ciągle czuwa nad nami i prowadzi nas drogami zbawienia.
Czyli mówimy pozyskać kolejne dusze, kolejnych ludzi dla imienia Jezus. Księże prałacie, tak się zastanawiam, bo księdzem jest ksiądz 34 lata, proboszczem 25 lat w Ostrowie Wielkopolskim. Wiele dzieł już udało się dokonać, wiele jeszcze ksiądz prałat też mówił przed wami jako parafią, jako sanktuarium. Przez ten pryzmat lat, doświadczeń, bycia z ludźmi, z młodzieżą, ze starszymi, z umierającymi, z różnymi kategoriami wiekowymi, jeśli chodzi o ludzi w Kościele. Jak ksiądz myśli, czego dzisiaj ludzie oczekują od księdza, kiedy mają z nim kontakt?
Myślę, że chcą takiej ostoi. Chcą, żeby ksiądz miał dla nich czas, żeby ich wysłuchał, żeby też im doradził niekiedy, jak jest taka potrzeba, bo często dzisiaj ludzie są zagubieni w tym świecie, w którym żyjemy i nie umieją sobie poradzić właśnie z tym wszystkim i z tym, co ich dotyka z zewnątrz i z tym, co dzieje się też i w Kościele. Bo też nie zawsze to wszystko jest tak, jak być powinno i dlatego też nie mamy im utrudniać tego życia, ale właśnie im pomagać.
Mhm. Czyli być dla tego drugiego człowieka, tak?
Tak jest.
Mhm. Księże prałacie, tak dotknijmy teraz tego tematu, który ksiądz prałat często to podkreślił w tych wypowiedziach, wpisuje się w życie księdza prałata już od najmłodszych lat, czyli budowanie. Nieustanne budowanie. Proboszczem 25 lat ksiądz prałat jest w Ostrowie Wielkopolskim. Ja tak sobie myślę, każdy ksiądz ma gdzieś tam tą świadomość, że przyjdzie moment, kiedy pójdzie na tą pierwszą parafię proboszczowską. Czasem się zastanawiamy, jak to będzie wyglądało, co to będzie za parafia, jaki to będzie kościół, jakie będzie wezwanie tej parafii, czy będzie dużo do remontowania, czy niedużo. Ksiądz prałat trafił do miejsca, gdzie, możemy powiedzieć otwarcie, było tylko szczere pole.
Tak jest.
Co ksiądz prałat pomyślał sobie, kiedy ksiądz biskup zaproponował budowę i tworzenie nowej parafii?
No właśnie w czerwcu 1993 roku ksiądz pierwszy nasz biskup kaliski Stanisław Napierała zaproponował mi tworzenie parafii, nowej parafii w Ostrowie Wielkopolskim przy ulicy Limanowskiego i wtedy pamiętam, odpowiedziałem księdzu biskupowi, że spróbuję przez 2 lata, nie wiem jak to będzie, jeśli Pan Bóg będzie tego chciał i będą ludzie, którzy będą chcieli się tam jakoś zjednoczyć, to na pewno się to uda, jak nie, to po tych 2 latach proszę mnie zabrać, bo ja już tam na pewno nic nie zrobię. Udało się to w roku, nie ukrywam, byli ludzie, na pewno było to też wolą Boga, bo tych ludzi, powiem, było bardzo dużo. Przychodzili przez cały rok pod gołe niebo po to, aby modlić się. Od samego początku też żeśmy wprowadzili koronkę do Bożego Miłosierdzia i żeśmy modlili się o godzinie 15. No, mogłoby się wydawać, że taka godzina niezbyt dobra, ale ci ludzie byli, przychodzili i po roku powstała kaplica. 25 września 1994 roku została poświęcona i erygowana parafia Miłosierdzia Bożego. I następnie w roku jubileuszowym powstał Dom Świętego Józefa, dom parafialny i też mieszkania dla księży wikariuszy z salą taką z zapleczem kuchennym. I od dnia śmierci naszego wielkiego Polaka, papieża świętego Jana Pawła II zaczęliśmy budować kościół. Tytuł Miłosierdzia Bożego też powstał dlatego, że trzeba było biskupowi podać trzy tytuły, z których jeden on zatwierdzi. Myślę, że właśnie czasy, w których żyjemy, to czasy właśnie Miłosierdzia Bożego. Potrzeba dzisiaj człowiekowi tego miłosierdzia i zaproponowałem wtedy jeszcze tytuł świętej siostry Faustyny i świętego brata Alberta. Przeszło miłosierdzie i w 2012 roku ksiądz biskup Stanisław utworzył Sanktuarium Bożego Miłosierdzia 27 maja i konsekrował wtedy ołtarz, a w tym roku został konsekrowany 25 września ołtarz już przez naszego biskupa Edwarda.
Rozmawialiśmy wcześniej o tych kapłańskich rozczarowaniach. Czy nie było takiej myśli w życiu księdza prałata, że no właśnie pierwsza parafia, no może coś tam trzeba będzie remontować, bo to może generalnie tak jest, ale to trzeba tworzyć wszystko od podstaw. Czy nie było jakiegoś takiego, no przepraszam za to określenie, może żalu wobec księdza biskupa, że inni może tylko remontują, a ja muszę stworzyć wszystko od zera?
Nie, ja to odebrałem właśnie jako takie zadanie, a nie ukrywam, że lubię to robić. Lubię w ogóle organizować wiele rzeczy, to jakoś mnie pociąga i daje mi wiele satysfakcji i stąd może tych pomysłów jest czasami dużo. Nie zawsze to się czasami uda sprzedać, ale no co zrobić? Trzeba na różne sposoby Starać się właśnie o tych ludzi, oni też odpowiadają bardzo otwarcie, życzliwością, pomocą. I jestem też tym ludziom dziś bardzo wdzięczny za to, że to wszystko udało nam się dokonać, bo były też czasami głosy, nawet tych blisko, co są przy kościele, że proszę księdza, nie da rady, my tego kościoła chyba nigdy nie zbudujemy. Zawsze to mówiłem im też, że jeśli taka wola Boża, na pewno ten kościół będzie i za to też chwała Bogu.
Mówimy, że Kościół to nie tylko budowla, ale to przede wszystkim ludzie, którzy ten Kościół tworzą. I to, co ksiądz troszeczkę też tutaj zaczął, czy wszyscy, którzy wtedy jakby należeli już do parafii terytorialnie, byli za budową kościoła, czy rzeczywiście były też takie głosy przeciwne, że dajmy spokój z tym?
Oj, to były czasy, to były też takie czasy różne, gdzie wtedy też spotykałem się z takim zdaniem, że po co kolejny kościół, przecież lepiej przedszkole albo szkołę pobudować. Nie od razu też dostaliśmy zezwolenie na budowę tego kościoła, bo teren nie był jeszcze wtedy kościelny, został przekazany i potrzeba było trochę czasu i w związku z tym też, ponieważ nie było tej zgody, ruszyliśmy na pielgrzymkę do Krakowa Łagiewnik i po tej pierwszej już pielgrzymce, a teraz w tym roku już będzie, w przyszłym roku będzie 18, w tym roku była 17, udało się to pozwolenie uzyskać, z czego też się cieszę.
Tu warto dodać, że no właśnie, powstało też takie dzieło przy parafii, jakim jest pierwsza pielgrzymka do Krakowa Łagiewnik. W tym roku już 17, za rok 18.
Tak jest, pełnoletni będziemy i są też chętni, którzy pragną pielgrzymować. Ta pielgrzymka wielkopolska od miłosierdzia do miłosierdzia jest związana z pieszą poznańską pielgrzymką do Częstochowy. Niektórzy już pielgrzymują nawet z Czarkowa, z Poznania, z Ostrowa i z innych miejscowości idą do Częstochowy i potem od Częstochowy ja ich przyjmuję i idziemy dalej do Krakowa Łagiewnik.
Jeszcze dotknę właśnie tego tematu miłosierdzia Bożego, bo ksiądz prałat wspomniał o tych tytułach Kościoła, ale one jakby są zawarte w temacie miłosierdzia Bożego. A czy nie było na przykład w głowie innych pomysłów, nie wiem, święta Katarzyna albo jakakolwiek inna święta? Dlaczego miłosierdzie?
Myślę, że to akurat też i papież nam podpowiadał, że to właśnie miłosierdzie jest na te czasy i stąd ludzie też takie odczucie mają, że potrzebują tego miłosierdzia i tu będzie dobre miejsce, aby właśnie mogli przychodzić, spotykać się i ta koronka. I nie ukrywam, że też są różne i cuda tam, które się dokonują. Mieliśmy też peregrynację obrazu Jezusa Miłosiernego w rodzinach. Także to wszystko też na pewno jest jakoś pomocne dla tych ludzi. Zresztą mamy też dzisiaj transmisję koronki Dom Miłosierdzia Bożego przez naszą telewizję ProArt. Wielu ludzi łączy się też poprzez nasze media tutaj diecezjalne i myślę, że to jest trafiony bardzo pomysł.
Czy ludzie oczekują miłosierdzia?
Myślę, że tak, na ile nie wiem, ale na pewno jeśli się gromadzą, jeśli się modlą, jeszcze jeśli przychodzą, piszą różne też te prośby i to miłosierdzie gdzieś na pewno jest człowiekowi potrzebne, zresztą potrzeba żywym, a nie umarłym tego miłosierdzia.
Mhm. Zgadza się. Księże prałacie, proboszczem jest ksiądz 25 lat. To jest bardzo dużo czasu. Pamięta ksiądz początki i widzi to, co dzisiaj, co udało się stworzyć dzięki Bożemu błogosławieństwu, dzięki ludziom, którzy zawsze są życzliwi i pomogą na tyle, ile też potrafią. Ale serce kapłańskie jest też wypełnione różnymi obawami. Czego ksiądz dzisiaj się boi, lęka, kiedy patrzy też na pryzmat parafii, na pracę z ludźmi?
No są dzisiaj takie sytuacje, gdzie w parafiach ludzie gdzieś tam odchodzą, puste kościoły się robią. Nie ukrywam, że u mnie jest wręcz odwrotnie, kościół mamy ciągle pełny, w kościele mamy 650 miejsc siedzących
I zawsze zajęte.
i oprócz tej pierwszej i ostatniej mszy w niedzielę wszystkie są zajęte, jeszcze stojące nawet miejsca, także myślę, że to jest też spowodowane tym tytułem, że wielu, wielu przychodzi do tego miłosierdzia, wielu też przy okazji idąc na cmentarz wejdzie do kościoła, nie ukrywam, bo obok jest cmentarz, co prawda farny, nie nasz parafialny, ale też myślę, że to jest też taki powód, że ci ludzie są, z czego też się cieszę.
Mhm.
Jestem świadomy, że nie są tam tylko moi parafianie.
Zgadza się. Rzeczywiście wyzwań duszpasterskich jest bardzo wiele każdego dnia, prawda? To, co ksiądz prałat też zauważył w kontekście tego mojego zapytania, czego ludzie dzisiaj oczekują od księdza, to tego czasu. Tak.
Pilnujemy też konfesjonału i oni wiedzą, że tam zawsze jest ksiądz i to też myślę jest też, bo nie ukrywam, że ta msza święta, która jest właśnie po koronce o 15:30, nie nazywam jej inaczej jak powiatowa, bo tam wielu ludzi jest właśnie z całego powiatu i często właśnie wtedy korzystają z tego sakramentu miłosierdzia.
Mhm. Ale to jest też zachwycające w tym wszystkim, prawda, że my jako duszpasterze, no, mamy różne pomysły w te inicjatywy duszpasterskie, ale chyba najbardziej raduje nas w sercu to, kiedy widzimy, że ludzie ochotnym sercem odpowiadają na to, prawda, że ja daję propozycję, a za tą propozycją stoją już konkretne osoby, które mówią: tak, księże, to jest bardzo dobry pomysł, to bardzo dobrze nam służy, no i potrzebujemy też tego.
Tak jest. Myślę, że to wiele, wiele takich różnych akcji powstaje właśnie dzięki ludziom, którzy właśnie chcą tego czy tamtego. Mamy też te grupy duszpasterskie, też ci ludzie się spotykają i krąg biblijny, i matki różańcowe. Także zespół charytatywny ładnie działa, też jestem z tego zadowolony, wielu ludziom pomagamy.
Także myślę, że parafia jest na pewno tam potrzebna.
Kiedy tak słucham tego, co ksiądz prałat opowiada, myślę nasi widzowie i słuchacze, to tak naprawdę pokazuje, że praca kapłańska jest na wielu płaszczyznach. To nie jest tylko to, że stanę do ołtarza, odprawię mszę świętą i na tym kończy się moja rola, czy usiądę w konfesjonale. To jest bardzo ważne, bo do tego jesteśmy wezwani, do tego jesteśmy powołani, ale nawet na przykładzie księdza prałata, ta praca kapłańska to jest wiele, wiele innych, to jest wszystko dosłownie.
Wszystko, tak. Znaczy, będąc proboszczem, bo to trzeba zadbać i o wiele różnych rzeczy, które muszą być.
Tak jest.
Wikariusz nie ma takich jeszcze obowiązków i to też na pewno dobrze, że oni są, że pomogą, się uczą też, bo na każdej parafii się na pewno człowiek uczy.
Tak jest.
Ja wiem, sam po sobie się uczy czegoś innego i to się na pewno w życiu przydaje, jeśli człowiek chce, nie?
Tak jest. Jeśli chce się uczyć, to tak jest ze wszystkim. Księże prałacie, a jakie plany na przyszłość? Co tam gdzieś w sercu gra, co tam planujecie, jeśli chodzi o parafię, o pracę duszpasterską?
No teraz ja zawsze po takich różnych akcjach, a teraz były takie bardzo solidne akcje, bo robiliśmy posadzkę w kościele granitową i podbitkę sufitu bardzo ładną. To zawsze daje tym ludziom trochę odpocząć. Jest jeszcze tam do zrobienia i parking, także ciągle tam też staramy się jakoś ten plac zazielenić jeszcze lepiej. Teraz powstało też takie wielkie, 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 bym powiedział, pole obsiane trawą. Jeszcze druga część tego nas czeka.
Mhm.
Także ciągle tam mamy jeszcze do zrobienia wiele, wiele, wiele.
Jeszcze chciałbym zauważyć jedną rzecz, jeśli chodzi też o parafię, o tworzenie wspólnoty, ale dawanie też tych możliwości ludziom. Parafia ma w swojej części kościoła miejsce bardzo szczególne, nazywane Kaplicą Świadków.
Tak jest. Tak jest. W roku Miłosierdzia Bożego tak się stało, że mamy w kościele taką kaplicę Świadków Bożego Miłosierdzia. To są ci nasi święci, z którymi też żeśmy pielgrzymowali do Krakowa Łagiewnik. I tam od roku jubileuszowego, roku Miłosierdzia Bożego, jest kaplica wieczystej adoracji otwarta od godziny 8 do 18 przez cały tydzień, oprócz niedzieli. I wielu ludzi tam się gromadzi, aby właśnie Bogu polecać z ufnością te wszystkie swoje intencje, sprawy. Mamy też relikwie tych wszystkich świadków, często też je też czcimy. Teraz też dzięki księdzu Szymonowi została wprowadzona msza święta do świętego Szarbela w każdy ostatni czwartek miesiąca, z czego też się cieszę. Kapłani, którzy przyszli po księdzu Szymonie, to przejęli. Też mamy relikwie świętego Szarbela i to też bardzo ładnie funkcjonuje.
Mhm.
Ludzie dzisiaj szukają możliwości spotkania się z Bogiem, czyli jest to potrzebne i ważne.
Kapłan posłany do ludzi, z ludzi wzięty. Tak chciałbym jeszcze na koniec zapytać księdza prałata o dwie rzeczy, no bo modlimy się też o powołania kapłańskie. Dzisiaj różnie mówi się o Kościele, różnie mówi się o kapłanach, czy słusznie, czy niesłusznie, to też każdy musi tu mieć jakby wyrobione też zdanie. Ale jeśli wśród naszych widzów, radiosłuchaczy jest ktoś, kto czuje w sercu może powołanie, chciałby Panu Bogu służyć w Kościele, ale strasznie boi się tego. Może kilka słów zachęty, żeby gdzieś tam nie bać się odpowiedzieć na to Boże powołanie.
Z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że nie jest to na pewno łatwe, szczególnie dzisiaj w tych czasach, w których żyjemy, gdzie ten Kościół jest na różny sposób też i opluwany, i kapłani, i to życie w ogóle religijne, ale trzeba zaufać. Ja zaufałem i nie żałuję.
Drodzy Państwo, można tylko powiedzieć, odsyłamy do Ostrowa Wielkopolskiego, do ulicy Limanowskiego. Tam stoi przepiękny Kościół Miłosierdzia Bożego, dzieło życia, możemy powiedzieć, księdza prałata. Pan Bóg temu wszystkiemu błogosławi. I to jest najlepsze potwierdzenie tych słów, które ksiądz prałat powiedział. Zaufałem, Pan Bóg dał ludzi i Kościół stoi i wielbimy Pana Boga za to wszystko, co dzięki Jego łasce mamy. Moje ostatnie pytanie, i to pytanie zawsze pada na zakończenie. Po 33 latach, 4 bycia kapłanem, czy gdyby dzisiaj ksiądz prałat miał jeszcze raz podjąć decyzję pójścia do seminarium, zostania księdzem, czy podjąłby ksiądz prałat tą samą decyzję?
Tak, podjąłbym taką samą decyzję. Może by to już wyglądało inaczej, <laughs> ale na pewno taką decyzję bym podjął.
No tak.
Nie wiem, co bym miał do zrobienia.
Pan Bóg wie, Pan Bóg wie. My nie zawsze od początku wszystko wiemy. Księże prałacie, bardzo dziękuję, że ksiądz zechciał przybyć do naszego studia, zechciał troszkę podzielić się historią swojego powołania, ale też naszym i słuchaczom, i telewidzom powiedzieć o tym, jak ta praca kapłańska wygląda od tej drugiej strony, bo często my oceniamy tylko to, co na zewnątrz, co widzimy, jeśli chodzi o życie kapłańskie, niekoniecznie znamy tą drugą stronę, więc dziękuję księdzu prałatowi za przybycie. Tylko, drodzy Państwo, przypomnę, naszym dzisiejszym gościem był ksiądz prałat Andrzej Szudra, kustosz, proboszcz Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Ostrowie Wielkopolskim. Dziękuję, księże prałacie.
Ja też dziękuję za rozmowę i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do Ostrowa. Możemy też się łączyć poprzez nasze media, z czego też się cieszę. Niech one służą każdemu z nas.
Szczęść Boże, dziękuję bardzo.
Szczęść Boże, Bóg zapłać.
Zostań rybakiem Pana. Audycja księdza Szymona Rybaka.